Hej, ściankę pewnie znacie, działam tu właśnie z płytkami, a w tym krótkim odcinku pokażę moje trzy sposoby na wycięcie krat.
Pierwsza metoda, szlifierka kątowa z tarczą do metalu.
Kątówka to podstawowe narzędzie do takich cięć. Cienka tarcza do metalu wchodzi w stal jak w masło i po kilkunastu sekundach zadanie wykonane. Natomiast trzeba pamiętać o zabezpieczeniu, zakryciu wszystkiego w pobliżu, bo rozgrzane opiłki metalu z dużą prędkością wtapiają się we wszystko, co popadnie. Poza tym cięcie szlifierką może być czasem niebezpieczne i należy zachować ostrożność, wiedzieć jak ciąć, żeby nie zakleszczyć tarczy, żeby nie szarpało. Trzeba trochę doświadczenia, ale i rozwagi.
Drugi sposób, piła szablasta z ostrzem do metalu.
To narzędzie u nas na rynku wydaje mi się, że od niedawna zyskuje na popularności. Nie pamiętam, żeby ktoś używał 10-20 lat temu pił szablastych. Raczej rządziły tylko fleksy, małe bądź duże. A powiem Wam, że jest to świetna alternatywa dla szlifierek we wielu pracach. Cięcie tutaj poszło mi w zbliżonym tempie, na zimno, bez latających opiłków metalu, czyli w zasadzie nie musiałbym zabezpieczać okna i jest dużo bezpieczniejsze. Choć też może czasem szarpnąć i trzeba nauczyć się ciąć, tak opierać narzędzie, aby brzeszczot nie szarpał piłą. Kwestia wprawy.
I trzeci multitool, tutaj też jest ostrze do metalu.
Tym elektronarzędziem cięcie będzie niewątpliwie dłuższe, ale jest na pewno najbezpieczniejsze i sięgniemy nim w trudno dostępne miejsca, gdzie szlifierka czy piła lisica nie da rady. Oczywiście dużo zależy od jakości i trwałości akcesoriów, którymi tniemy, to wydaje mi się najkorzystniej wychodzą tarcze do szlifierek, bo są najtańsze i starczą na dłużej. Ja natomiast wybrałem do tego zadania lisicę, mam dobre dojście do krat, nie zakrywałem reszty okien i jednym brzeszczotem udało mi się bez problemów wyciąć kraty. Natomiast często może być tak, że gdzie nie sięgniemy lisicą, to podejdziemy szlifierką i odwrotnie, zależy od sytuacji. Jak nie, to zostaje multitool lub w ostateczności cięcie ręczne. Cześć!